Dźwignia 1/4 cala 5 na 3 środek odpowietrzony, bez powrotu. HLV440-D. Funkcja 5 na 3 położenie środkowe odpowietrzone. Przyłącze 1/4 cala. Rodzaj przełącznika, dźwignia. Przepływ 1200 litrów na minutę, 5 bar. Medium, sprężone powietrze i gazy obojętne. Ciśnienie od 0 do 8 barów. Zakres temperatur od 5 do 60 stopni Celsjusza. Smarowanie, stosować ISO V, G, 32.